Hej, jestem Marta i witam Was na moim kanale, a dzisiaj oficjalnie zaczynamy 24H jako lalka Barbie. Za chwilę lecę szykować stylizację, gdzie przemienię się w Barbie, założę perukę. Zresztą za chwilę to zobaczycie, a później szykuje się mnóstwo różnych wyzwań i zadań na cały filmik, także zostańcie ze mną, jak Wam się podoba, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę i lecimy, nie mogę się doczekać! Zapraszam Was do mojego pokoju, gdzie zawsze nagrywam, maluję się i robię takie wszystkie rzeczy i tu za chwilę będę się malować na Barbie, ale zanim to chcę Wam pokazać moją perukę, którą muszę doprowadzić do jakiegoś normalnego stanu, bo jest cała w kołtunach, ale chyba i tak wygodniej mi będzie najpierw się pomalować, więc najpierw zabieram się za makijaż, a później będziemy to rozczesywać. Teraz jak się będę malowała, to będę nagrywała TikToka, także jeżeli chcecie codziennie oglądać moje szpachluję się, to odsyłam Was, tutaj Wam zostawiam moją nazwę standardową Marbie przez 3A, no i widzimy się na TikToku. Także TikTok widzi szybciej to, jak szykuję się na nagrywanie tego filmu. Jezu, słuchajcie, męczę się już jakieś 10 minut z tą peruką. Nie wiem, jak ją mam zapiąć. O, tu mam jakieś to zapięcie. Moje paznokcie mi też w tym nie ułatwiają. Tak się w ogóle prezentuje mój makijaż, bo jeszcze wam go nie pokazałam. Śmieszne jest to, że mam cienie tylko na samej górze oczu. Ale to wiecie, przez te moje szczoty. No i teraz muszę jakoś to zapiąć. W ogóle dajcie znać, jak te włosy wyglądają z tyłu, ale wydaje mi się, że bardzo źle. Ja to nie wiem za bardzo, co mam ubrać, bo na dworze jest znowu ponad 30 stopni. Nie mam ochoty zostać tak. Może ubiorę jakąś sukienkę. Ej, może ubiorę tą długą sukienkę. Tylko nie wiem, jak ją teraz przycisnę przez tą perukę, ale wydaje mi się, że tak, spróbujemy tą sukienkę. Barbie World. Biżuterii, chociaż ja już wiem, że moja biżuteria na paznokciach, bo jakbyście nie wiedzieli, to mam paznokcie też z Barbie pod kolor, pod vibe, będą mi się zaczepiały o włosy, także z biżuterią uważamy. Mam pierścionek, bransoletkę i to mi chyba starczy. No i mam taki naszyjnik, który mam zawsze na sobie, więc git. Pakuję się przy okazji do Warszawy, bo jutro jadę na event Barbie, w ogóle Barbie w kolekcji z NYXa, także jutro będę Wam też pokazywała urywki z tego. Ale to już nie tutaj, tylko na Instagramie, także odsyłam Was tam również. No i jak widzicie, wszystko mam różowe. Tutaj mam wszystkie dodatki z Barbie, no bo skoro event Barbie, no to wszystko musi być Barbie. Zresztą tak jak cała moja szafa. Więc muszę to jakoś dopakować i lecimy do Pepco dokupić kolejne rzeczy Barbie. To i te spodenki. I w tym też chyba wrócę, nie będę więcej pakować. A ty mnie dalej nagrywasz! Ja już się zastanawiam, co mam ubrać. Dobra, tak to zostawimy. Git. Tadam.
Uwaga, wyszłam na dwór i nie jest tak źle, w sensie jakiś pan z samochodu się w ogóle mega dziwnie na mnie spojrzał, ale zignorujmy to, prawda? Przecież dzisiaj jest dzień Barbie, wszystko musi być różowe. Ja zaczynam być głodna, ale zjemy chyba dopiero w Poznaniu. Słuchajcie, miałam jechać do Pepco, tak jak wam mówiłam, po rzeczy Barbie, ale jest wszędzie taki ruch u mnie w mieście, że po prostu, no nie da się. <gasps> Czy on wyjeżdża? Boże, please. On chyba wyjeżdża. To będzie znak i staniemy pod samym Pepco. Ja! A nie, a przecież nie, Jezu, on nie wyjechał, to po prostu jest koniec parkingu. Ja nie wierzę. Dobra, jedziemy do Poznania. Ogólnie przypomniało mi się, że po drodze będzie jeszcze jedno Pepco, także zajedziemy tam. Wczoraj byłam w tamtym Pepco i nie było tych rzeczy, które chciałam, ale dzisiaj może była jakaś dostawa, więc może znajdę piżamki. A jak nie, to będę jeszcze czaić się w inne dni. Dzisiaj w ogóle wlatuję właśnie na TikToka haul zakupowy rzeczy z Pepco i z Primark, które kupiłam do tej pory. No ale że jeszcze wszystkiego nie mam, to będę czaiła się dalej. Dojechałyśmy do drugiego Pepco i patrzcie, co już tam widać. Tam już jest kolekcja Barbie, także chodźcie, idziemy. Widzieliście, jaka byłam speszona przed chwilą? Wszyscy dookoła się jakoś tak mega dziwnie patrzyli, także nie fajnie. Ale uwaga, mamy bluzy. Słuchajcie, jednym z zadań dzisiaj było, żebym znalazła swojego Kena, więc już go znalazłam. Ale czekajcie na więcej, bo później znajdziemy jeszcze lepszego. Wyszłyśmy z Pepco i mi się strasznie chce pić, no a musi być to coś różowego, więc nie wiem, za dużego wyboru nie ma, bo nie ma różowego Oshee, jak na złość. A ja nic innego się nie napiję. Nie wiem. Ej, czy Magical... Nie, nie Magical. Mystic Dragon to jest różowy napój. Możemy go zaliczyć pod różowy napój, bo przysięgam was.
Myślę, że nie.
Myślisz, że nie? Tu nic nie ma. No popatrzcie. Nic różowego. Jakby... Jak? Idziemy.
Wychodzimy.
Wychodzimy stąd. Będę bez picia. Słuchajcie, patrzcie to. Nie powiecie mi, że to jest nie różowe picie. To jest różowe picie, więc bierzemy te różowe picie i idziemy do kasy. Mały przypał. W Rossmannie była dziewczyna, którą znam i musiałam powiedzieć jej hej. Także niezbyt fajnie, ale za to mam różową wodę. Mega cute. <laughs> Jaka jocha.
Chciałabyś coś powiedzieć?
Nie kupiłam piżamki w Pepco, bo nie było. Nie wiem, czy o tym już mówiłam. I jedziemy i po prostu wkurzają mnie wszyscy na drodze, bo nie wiem dlaczego jest taki ruch. Jest 14 godzina ogólnie i wszyscy się zatrzymują, w ogóle jakieś traktory tu jeżdżą, ale obyśmy dojechały jak najszybciej do tego Poznania i zaczynamy wyzwania.
Jechałam już do galerii i uwaga, teraz zaczynamy rozwiązywać zadania. Tu wyświetlą Wam się zadania, które dzisiaj będę tutaj wykonywać i pierwszym z nich będzie zjedzenie czegoś różowego, bo jestem już serio turbo głodna, więc idę szukać różowego jedzenia po prostu i lecimy później dalej. Ogólnie ja za bardzo nie wiem, co mam zjeść różowego, więc jedynym pomysłem są pierogi malinowe i ciekawe, czy one będą różowe, no bo jakby tu wszędzie dookoła nie ma nic różowego, serio, w Maku nie ma nic różowego, w Starbucksie jest różowe picie. Tam jeszcze pójdziemy. Ale najpierw chcę coś spróbować zjeść, więc zamawiam dwa malinowe pierogi i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przyszły mi moje pierogi i ogólnie ja nie lubię pierogów i one nie są różowe teraz, ale wzięłam je malinowe, więc jakby zobaczmy to. No, różowe. <laughs> Nie, no dobra, nie zaliczamy tego. Jednak muszę iść do Starbucksa i poszukać tam jakiegoś różowego napoju. Ale to i tak już zjem, żeby się nie zmarnowało. Także różowe pierogi smacznego dla mnie. One smakują jak jakiś napój z tego, z Starbucksa. Serio, bo one są z jakąś białą czekoladą. Git są w sumie, ale nie są różowe. Mój operator stwierdził, że rzuca już robotę, bo ma dość patrzenia się innych ludzi na mnie. Przyszliśmy do Starbucksa tutaj na dole i chciałam zamówić ten różowy napój i nie ma go tutaj, nie wiem dlaczego, więc musimy iść na górę, ale chwila, chwila dla słońca, chwila dla opalania, kocham lato, więc... A ludzie się patrzą na mnie, jakbym była idiotką, także jakbyście byli ciekawi. Idziemy po to, tutaj, to jest. Ej, że ja wcześniej nie wpadłam na to, że tu jest donat różowy. Mogłam tu zjeść tego donata, ale wypijemy sobie, nie wiem tylko, które wolę, ale chyba to z mlekiem kokosowym, więc to też wezmę i spróbuję. Nigdy tego nie piłam, więc trochę się boję.
A ci pasuje do outfitu mega.
O to chodziło, mam dzisiaj challenge cały dzień na różowo. Różowy napój, robimy test. To jest w ogóle na mleku kokosowym. Ja nie lubię mleka kokosowego, ale... Ej, git. No takie 6 na 10.
2 na 10.
Teraz idziemy szukać jakiejś rzeczy Barbie i to jest kolejna rzecz z naszej listy zadań dzisiaj do zrobienia, żeby kupić jakąś rzecz z Barbie. Jesteśmy w Primarku i ogólnie tutaj jest kolekcja Barbie, tylko ja już kupiłam te rzeczy. Nie mam dosłownie kilku, które były wyprzedane, więc teraz będę sprawdzała, czy one są tutaj teraz dostępne, a jeżeli nie, to będę po prostu szukała w jakichś innych sklepach. Wiem, że w Bershce jest jeszcze jakiś topik, Chyba w H&M jest jakaś piżamka, także tam będę tego dalej szukać, no ale idziemy na dół, bo tam są... Patrzcie to, patrzcie to! Ostatnio tego nie było. Mamy zaliczone zadanie, ja to na 100% biorę. Kosztuje to 30 zł. Mogło być taniej, ale jest okej. Mam taką fioletową i często mnie o nią pytacie. Ta fioletowa jest z Sinsaya, a teraz będę miała Barbie, także może jeszcze znajdę w końcu piżamkę. Ostatnio tego nie było. Boże, jaram się. Szukamy dalej, szukamy. Ogólnie to strasznie chciałam tą piżamkę. I ostatnio nie było S-ki ani XS-ki i dalej nie ma. Są same M-ki, L-ki, XL-ki. Także piżamy mieć nie będę, ale mam super kosmetyczkę na wyjazd do Chorwacji, będzie idealna. Zadanie odhaczone. Wiecie, mała przerwa się przyda. Trzeba trochę popatrzeć na też inne rzeczy, na przykład spodenki na lato. Bardzo ładne. Z tego tak normalnie kosztuje 180 zł. Jakby za co? W sensie, bardzo mi się to podoba, ale dlaczego tyle kasy? SK. Tylko. Dobra, przymierzymy SK. Też spoko są, ale czy one mi są potrzebne?
Pewnie nie.
Pewnie nie. Bądźmy rozsądni. Wolę kupić torebkę. Nie mam lekki kryzys mocy. Przymierzam spodenki, no i wolałabym większe, a nie ma rozmiaru większego, także ich nie bierzemy. Kupuję torebkę i muszę jakoś nabrać energii i mocy, bo ta temperatura mnie wykończyła. Słuchajcie, lecimy z kolejnym zadaniem i to chyba było zadanie, na które najbardziej czekaliście, bo jak zapytałam was się na Instagramie, co chcecie, żebym robiła na tym filmiku, to powiedzieliście, że chcecie, żebym znalazła swojego Kena. Także chcę sprostać waszym oczekiwaniom i idziemy szukać Kena i za chwilę się dowiecie, w jaki sposób, ale najpierw idziemy na dwór, żeby sobie tam usiąść. Wiecie, na dworze, gdy świeci słońce, od razu lepiej wyrywa się chłopaków, także idziemy szukać Kena. Hej, przystojniaku, chcesz zostać moim Kenem? Wcale ludzie się na mnie dziwnie nie patrzą. Słuchajcie, jak w tych czasach znaleźć Kena? No ja stwierdziłam, że na jakiejś aplikacji randkowej i stworzyłam sobie taki profil. Nie mogłam zmienić nazwy na Marbie, więc jest Marta. Mam dwa zdjęcia z Barbie, nie wiem, jak wam je pokazać. O, drugie mam takie. Nie wiem, nie umiem się obsługiwać takimi portalami. Mam w opisie napisane, że szukam Kena, także będziemy sobie na Tinderze szukać Kena. Może ktoś się odezwie.
Czy Bartek szuka Kena? W ogóle nie wiem, w którą stronę się przesuwa. W tą czy w tą? Ja nigdy nie korzystałam z takiej, jak chcę, tak?
Prawo. Tak, no masz.
Dobra, Bartek nie wygląda jak Ken. Tu koszula, gram na gitarze, ty, to może być Ken. On chyba mnie... Ja nie wiem, co to znaczy ogólnie. Ja nigdy nie korzystałam z takiej aplikacji. Co mam nacisnąć? Chyba nacisnę na razie X. Może on napisze, chcę Barbie. Tutaj widać, że to raczej nie jest typ Ken, to też nie typ Ken, to też nie typ Kena, tu też nie ma Kena.
Ale są fajne buty.
A, Ken nie nosi butów, Ken jest ciągle na plaży i się opala. To teraz sobie tu posiedzę i poczekam, aż któryś z tych Kenów się do mnie odezwie, bo wiecie, prawdziwa Barbie czeka na swojego Kena. Ja zrobiłam pierwszy ruch, zobaczymy, czy do końca dzisiejszego dnia któryś z nich do mnie napisze. Ja uważam, że zadanie z mojej strony jest zaliczone. <laughs> Nie wiem, jak wy uważacie. Ja w ogóle nie ogarnęłam tej aplikacji i raczej nigdy nie chciałabym szukać swojego partnera na żadnej z takich aplikacji. No ale czekamy, czekamy, co się wydarzy dalej. Teraz sobie jeszcze pomyślałam, że to miejsce jest idealne, żeby wykonać kolejne zadanie, czyli zaśpiewanie piosenki Barbie w miejscu publicznym. Tutaj jest sporo ludzi, jest taki wakacyjny klimat. Tutaj jest murek, na którym można usiąść i sobie pośpiewać. Także ja się teleportuję na murek i idziemy śpiewać. W ogóle jak to brzmi! Ja sama nie wierzę, że to robię. Mogę tutaj postawić kapelusik i zbierać. Ja nie znam za bardzo piosenek Barbie na pamięć, więc posłużę się tekstem. Uwaga, tekst to będzie, w sensie piosenka to będzie Kręci szybciej karuzelo, także trochę się stresuję, ale jeszcze tu chodzą ludzie chodnikiem. 3, 2, 1, zatkajcie uszy. Bo ciebie mam i nie opuścisz nigdy mnie. Nie pilnujesz, wiatruję, wystawiam nowy krok i widzę za mną krok na blisko, jeszcze wszystko. Ja uważam zadanie za zaliczone. Wszyscy ludzie prawie uciekli. Były bardzo trudne warunki. Mój operator musiał mnie nagrywać i łapać nasze torby, bo tak wieje wiatr. Dam wam to prawdopodobnie w przyspieszonym tempie, bo mój głos jakby... To było nieporozumienie, ta piosenka. Ja bym mogła zaśpiewać wam I'm bad like a Barbie i coś tego typu. A nie. Mam nadzieję, że sądzicie, że mam to zadanie zaliczone. Panie, które siedzą ogólnie za mną, wydaje mi się, że mają mnie po prostu za idiotkę i
Nie zwracałem na to uwagi.
lepiej stąd iść. <laughs> Barbie ogólnie potrzebuje teraz chwili odpoczynku. Kupiłam sobie różowe picie, no bo skoro różowe jedzenie i picie przez cały dzień, no to wasze zdrowie. Odpoczywam chwilę i zaraz lecimy z kolejnymi zadańkami. No, jeszcze dużo dnia dzisiaj przed nami. Słuchajcie, wymyśliłam super plan, że pójdziemy się wykąpać w basenie, ale mój operator nie jest w ogóle spodny. Ej, to nie jest basen. To jest fontanna, to jeszcze lepiej.
No brawo.
Idziemy się kąpać, słuchajcie. Jest tak gorąco, że trzeba, naprawdę.
Pani operator, słyszy pani? Tak, idziemy oparkować!
Nie, nie zgadzam się na to. To są same małe dzieci. Same małe dzieci tam są i...
No, a jak ja wyglądam?
Gdzie?
Było fajnie wejść. Bo tu masz schodki, żeby wejść do góry. I masz tam taki bar. Ale najpierw fontanna. To jest jak w Barbie, kraina tęczy, czy jakoś tak, nie, tam z jednorożcami, tam była taka tęcza. Patrzcie, to widzisz to? Widzisz tą tęczę?
Tego na nagraniu nie widać.
Szkoda, o, przysięgam wam, że to jest tęcza.
O kurde.
O, i to tylko dla dzieci atrakcja? Nie tylko. Tak szczerze, to się turbo boję i nie wejdę tam.
A ja wejdę.
Wejdziesz?
Wejdę.
No to dawaj. Uwaga, chwila zmiany.
Nagrać?
Pani operator stwierdziła, że podejmie się wyzwania. Co to O mój Boże! A ona chyba zapomniała, że trzyma w ręku telefon. Czy ty zapomniałaś, że w ręku masz telefon? Że zegarek to jeszcze masz telefon!
Masz mój zegarek, wiem. Walisz telefon, <laughs> gorzej zegarek.
Kolejne zadanie, czyli zapytać kogoś o to, żeby po prostu ocenił mój wygląd, mój outfit, z kim mu się kojarzę, ale nikogo nie mam, w sensie wiecie, są same takie starsze osoby, do których za bardzo nie chcę podchodzić, bo to jest mój pierwszy filmik w ogóle takiego typu, więc to będzie już zbyt duże wyjście z mojej strefy komfortu. Więc chodzę i szukam jakichś młodych osób w Poznaniu i nie wiem, dlaczego jest ich tak mało w ogóle. Podeszłam do dwóch dziewczynek i zapytałam się, czy chcą wziąć...
Trzech. Nie kłam.
Trzech, dobra, tam były trzy dziewczynki. Czy chcą wziąć udział w filmiku na YouTube? A one odpowiedziały, że nie, także... No, tak, trochę mi przykro.
Pozdrawiam, jeśli to oglądacie.
Ale dobra, szukamy dalej. A jak się nie uda, to znaczy, że zadanie będzie niezaliczone. Mega dramat. Nie wiem, którą mam wziąć, białą czy różową. Ej, zrobię głosowanie na Instagramie. Tak, Instagram zdecyduje. Jedziemy teraz do Avenidy, bo ja muszę odwieźć swojego operatora na pociąg. A później jadę na chatę, w sensie na chatę. Ja dzisiaj ogólnie śpię w Poznaniu, dlatego że jutro, tak jak wam mówiłam, jadę na event Barbie, także nie mogę się ogólnie doczekać. No, ale najpierw muszę znaleźć miejsce na tym parkingu.
Ryzykownie, ryzykownie, wjeżdżanie tyłem.
Easy peasy, słuchajcie, ja jestem zawodowym kierowcą. Tada! Zaparkowane! Ja ogólnie dojechałam już do domu, do mojej przyjaciółki i zaraz uciekam spać, bo jutro z rana mamy pociąg do Warszawy na event Barbie, także mega się jaram. Właśnie sobie szykowałam stylówkę. Dajcie znać, co o niej uważacie. Uważam, że jest w miarę git. Coś tu jeszcze na pewno na górę ubiorę. Jutrzejszy event, ja już sobie wyobrażam, jak tam będzie różowa, jak tam będzie Barbie i w ogóle tam będą kosmetyki Barbie, ale Boże, nie mogę się doczekać.
Ja ogólnie się już zmywam, właśnie minęło 15 godzin, odkąd jestem Barbie, także pójdę spać, jak się obudzę, to te 24 godziny <laughs> już miną. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Udało mi się spełnić trochę z tych wyzwań, które miałam. Niektórych mi się niestety nie udało spełnić, ale w następnych filmikach mam nadzieję, że będzie lepiej. Dajcie znać, co chcecie widzieć w kolejnych filmikach. Widzimy się już niedługo. Buziaki. Bye! No i zapomniałam o najważniejszym. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się już niedługo. Buziaki.